Dzień dobry, Szymon Moszny, a ze mną jest Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych. W jednym z ostatnich materiałów pokazaliśmy Wam trzy ćwiczenia, które są świetnymi finisherami, czyli takimi ćwiczeniami, które rzuca się na samym końcu treningu danej grupy mięśniowej, po to, żeby ten dany mięsień jeszcze mocniej zbodźcować i dać mu odpowiedni bodziec mechaniczny do wzrostu. Ale w międzyczasie przypomniało nam się, że istnieje przecież jeszcze jedno ćwiczenie, które jest ćwiczeniem leżącym gdzieś pomiędzy głównym ćwiczeniem, a pomiędzy takim ćwiczeniem, które można wykonać jako ostatnie, będące finisherem. I tym ćwiczeniem jest ćwiczenie, które zobaczcie za chwilkę. Żeby mięsień mógł rosnąć, powinien dostać odpowiedni bodziec w postaci obciążeń mechanicznych. I teraz istnieją różne rodzaje skurczów mięśniowych. Jeśli robicie klatkę piersiową, to w momencie, w którym ramię przyciągacie do tułowia, przyczepy klatki piersiowej zbliżają się do siebie, w związku z czym mówi się o skurczu koncentrycznym. Jeśli przyczepy oddalają się od siebie mimo działającego napięcia mechanicznego, jest mowa o skurczu ekscentrycznym, które lepiej niż koncentryczny buduje masę mięśniową, a jeśli ruch się zatrzyma i mimo wszystko jest dalej aplikowane napięcie, a przyczepy się nie zbliżają, nie oddalają, wtedy mówimy o skurczu izometrycznym. Żeby trening był dobry, żeby trening był skuteczny, żeby trening przynosił odpowiednie rezultaty, warto jest stosować wszystkie te trzy rodzaje skurczów po to, żeby mięsień zaskakiwać czymś nowym. Mięsień będzie rosnąć wtedy, kiedy jakby napięcie mechaniczne, które otrzyma, będzie większe niż to, do którego był przyzwyczajony. W związku z czym dzisiejszym ćwiczeniem, jako ćwiczeniem będącym finisherem, jest ćwiczenie, które jest połączeniem rozpiętek z linkami wyciągu z zatrzymaniem na końcu ruchu. Trzymacie uchwyty linek wyciągu, klękacie na kolanach, pochylacie się do przodu i teraz jako pierwszy ruch robicie rozpiętki obustronnie, zbliżacie dłoń do maty. Teraz to, co jest ważne, nie opieracie sztywno dłoń, nie wbijacie jej w matę, bo wtedy zniknie Wam napięcie z klatki piersiowej. Staracie się dosłownie muskać tylko delikatnie dłonią matę, po to, żeby w trakcie wykonywania ruchu przeciwną kończyną cały czas utrzymywać napięcie mięśniowe. I teraz Kacper wykonuje naprzemiennie rozpiętkę lewą i prawą kończyną górną. Jeśli robi ruch jedną ręką, to w drugiej cały czas utrzymuje się napięcie mięśniowe. W związku z czym mięsień nie ma przerwy w pracy, tylko jest cały czas napięty, co daje mu potężne obciążenie mechaniczne, które może stanowić bodziec do jego wzrostu. Ponieważ mięśnie lubią nieco większe zakresy powtórzeń, nie tylko 6, 8 czy 10, to zafundowanie im dłuższego napięcia, które trwa, nie wiem, na przykład 20 powtórzeń, zapewni im bardzo ciekawy bodziec do wzrostu. Ok. Im dłużej ćwiczycie, tym większe powinny być bodźce, które serwujecie swojemu ciału, żeby to mogło rosnąć.
O ile, kiedy zaczynacie swoją przygodę z siłownią, wystarczy czasem jedna, dwie serie, żeby zapewnić bodziec wystarczająco tego, żeby mięśnie rosły. Jednak jeśli ćwiczycie dłużej, kilkanaście lat, tak jak Kacper, to narzędzia, które stosujecie, powinny być zdecydowanie cięższe. I czasami jest tak, że warto jest takie klasyczne ćwiczenia typu wyciskanie sztangi leżąc na ławce poziomej, wyciskanie sztangielek leżąc na ławce poziomej czy dodatniej, połączyć z ćwiczeniami, które będą zapewniały taką inną formę aktywności dla danego mięśnia, inny bodziec, a to przyczyni się do tego, że znowu będzie można widzieć rezultaty. A Kacper, jak widać, rośniesz nam z odcinka na odcinek. Jeśli ten materiał Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby dostawać informacje o nowych filmach, a my tymczasem zapraszamy Was do oglądania następnych odcinków.